Czasami miłość imituje miłość. Zerwane kwiaty imitują łąkę. Bomba imituje serce. Twoja imitacja nie istnieje. Twoja imitacja nie istnieje. Twoja imitacja nie istnieje. Twoja imitacja nie istnieje. Twoja... Przepraszam te dziewczęta, które kiedyś tak kochałem. Przepraszam kawiarenki, w których się upijałem. Przepraszam te chodniki, po których żygałem. Przepraszam nawet gwiazdy, które są tak wspaniałe. Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi. Przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić. Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi. Przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić.
To jest moja pasja i to jest też mój zawód, więc na pewno to będę robił do końca życia. Nie, nie będę miał emerytury niestety, ponieważ nie płacę zusów, także muszę grać. <laughs>
Istnieje. Twoja imitacja nie istnieje.
osiemdziesiąty piąty, osiemdziesiąty szósty rok. Ja wtedy właśnie byłem w odwiedzinach u brata w Wiedniu i no, zobaczyłem film Stop Making Sense z, z koncertem Talking Heads. I po prostu tak mi się spodobał. Powiedziałem sobie, to jest tak, tak proste i tak fajne, że muszę zrobić podobny zespół w Polsce, znaczy podobny. Po prostu chodziło mi o to, żeby była ta prostota i w tekstach, i w, i w muzyce. No i podzwoniłem po kolegach, po znajomych właśnie. Zadzwoniłem do Leszka, do Pawła, do Cytka, pierwszego perkusisty, który już, już nie żyje niestety. No i spotkaliśmy się na pierwszych próbach i wtedy już miałem parę piosenek i właśnie yy, zagraliśmy wtedy po raz pierwszy Wieżę, na, nasze reggae, Zakopane, te największe hity Sztywnego, które były na, na listach przebojów w latach osiemdziesiątych. No i, i, i później postanowiłem, że pojedziemy sobie na fajną wycieczkę w wakacje do Sopotu i będziemy grać na ulicach te piosenki. <laughs> Ale w międzyczasie zawiozłem taśmę do Jarocina i okazało się, że się dostaliśmy. I w Jarocinie zdobyliśmy chyba drugie miejsce. Także tak to się ułożyło.
Przysięgam na Chrystusa, nie, nie będę przysięgał, bo nie jestem politykiem. Nie będę robił wojny w garniturze z medalikiem.
Przepraszam również za tych, co mordują w imię Boga. Boże, Boże, Ty pozwalasz im mordować. Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi, przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić. Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi, przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić. Przepraszam niewidomych, że ten świat jest taki piękny. Przepraszam niewrażliwych, że Petrarka pisał wiersze. Przepraszam big koncerny, że nie nagram dla was płyty, ale cenię sobie wolność. Nie będę robił siebie dla złej wstydy, nie, nie będę robił siebie szmaty. Nie sprzedam własnej duszy, nie będziecie płacić mi na raty. Nie zrobię tego, bo nie muszę.
Jestem osiemdziesiąty czwarty rocznik, zespół się urodził w osiemdziesiątym szóstym. Yy, o to, jak zostałem wokalistą, to należałoby spytać Jarka, lidera. Yy, natomiast no, poszedłem na... Mm, kolega zadzwonił do mnie yy, jakieś sześć lat temu, że zespół poszukuje wokalistę, jeszcze wtedy nie jako Sztywny Pal Azji, ale, ale zupełnie inny skład, gdzie, gdzie w skład którego wchodzili muzycy Sztywnego i, i, i Tilawu. Pojechałem na tę próbę wtedy na Tarchomin w Warszawie. Tak się jakoś złożyło, że, że, się, że się chłopakom spodobałem i, i zostałem.
Jestem bardziej, bardziej autorem tekstów, jakimś tam kompozytorem, natomiast a, to są muzycy, którzy słuchają dużo nowej muzy. Znaczy ja też słucham, ale, ale oni potrafią to ubrać w fajne dźwięki właśnie, żeby to było, żeby tam była i tradycja, i nowoczesność.
Nie zrobię tego, bo nie muszę. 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 Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi, przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić. Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi, przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić.
Dobry wieczór, Zgierz.
Według mnie jest to zespół legendarny. Przynajmniej dla mnie, dlatego że słuchałem do jeszcze jak byłem w liceum tak naprawdę. Przypomina mi się te lata, dawne, fajne.
To mi się kojarzy z dawnymi latami, kiedy były takie młodzieńcze czasy, kiedy człowiek był taki bardziej beztroski, to właśnie takich zespołów słuchałam. I Sztywny Pal Azji niewątpliwie kojarzy mi się z moimi latami nastoletnimi.
Przyszedłem tutaj z rodzicami, bo słucham bardzo podobnej muzyki. Chodzę ogólnie na gitarę, w piąty rok już. Jak najbardziej założę swój zespół. Mam nadzieję, że będzie dużo ludzi na koncertach.
Wydaje mi się, że coś potrafię. Wydaje mi się, że coś wiem. Wydaje mi się, że coś umiem. Wydaje mi się, że nie ma nic doskonałego. Nie ma nic doskonałego, nie ma nic nowego. Wszystko się tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nowa miłość. Nie ma nic doskonałego. Nie ma nic doskonałego, nie ma nic nowego. Wszystko się tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nowe zabawki.
Jako dwulatek byłem na koncercie Sztywnego w Jarocinie, także gdzieś tam we krwi mi ta muzyka pozostała. Stąd też myślę, że nie miałem większych problemów, żeby się, żeby się w tym repertuarze odnaleźć. Zarówno w tym nowym, jak i tym starszym, bo myślę, że płyta, którą ostatnio wydaliśmy, bardzo jest ukierunkowana ku temu, co, co Sztywny grał kiedyś przed laty.
Tak rozmawiam z, też z innymi zespołami i, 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 i każdy słuchał, nawet, nawet muzycy z Mysłowic słuchali w dawnych czasach Sztywnego, Pala Azji, muzycy z Kilawu słuchali, bo też mówią Jarek, jak chodziłem do liceum, to, to słuchałem. Strasznie pamiętam, że, że chwalił nasz taki pierwszy koncert w Warszawie basista Kultu. Mówisz, Jarek, to było niesamowite, ten pierwszy wasz koncert w Warszawie po prostu. No, także <laughs> bardzo dużo, dużo, dużo osób z branży słuchało.
Że nie ma nic doskonałego, nie ma nic doskonałego, nie ma nic nowego. Wszystko to się tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nie ma nic doskonałego, nie ma nic doskonałego, nie ma nic nowego. Wszystko się tylko przez chwilę.
Nowe zabawki, nowe zabawki. Dziękuję.
Gdybym tego nie lubił, to na pewno by mnie tutaj dzisiaj nie było. Yy, Kupę fantastycznych rzeczy przeżyliśmy z zespołem przez, przez, przez ten czas, yy, zarówno wzlotów, jak i upadków, ale, ale cieszy mnie to, że, że tak się razem yy, trzymamy w kupie i, i, i dajemy radę. Ja kocham życie w trasie. Właściwie to moje życie sprowadza się do życia w walizce, którą <laughs> też tak prześmiewczo nasz techniczny nazywa kosmetyczką Bartasa. <laughs> Mniej więcej takich gabarytów jak ja. <laughs> Także nigdy nie wiem, gdzie wyląduję następnego dnia, więc właściwie ładuję ze sobą wszystko i, i to jest fantastyczne, bo jednego dnia jestem tutaj u was w Zgierzu, a, a drugiego dnia jestem gdzieś na południu, a trzeciego jest, kiedy jest przerwa między koncertami, właściwie jest czas wolny, więc można jechać gdzie się chce i, i to lubię, że jestem wolnym człowiekiem. Nikt mi nie mówi, jak wstaję, co mam robić, gdzie mam iść, na którą do, do pracy. A jestem dzięki muzyce, dzięki też zespołowi, że, bo właściwie można powiedzieć, że żyję tylko z muzyki. Yy, mogę robić to, co kocham i wstawać o godzinie dwunastej i komponować też swoje rzeczy.
Czasami litość imituje miłość. Zerwane kwiaty imitują łąkę. Bomba imituje serce. Twoja imitacja nie istnieje. Twoja imitacja nie istnieje. Twoja imitacja nie istnieje. Twoja imitacja nie istnieje. Twoja nie istnieje.